Cześć kochani, tu Agnieszka. Dzisiaj pogadanka kosmetyczna. I słuchajcie, dzisiaj postanowiłam, że pokażę Wam 5 takich bazowych palet. Takich, które nadawać się będą dla każdego, jeżeli zaczynacie przygodę z makijażem, jeżeli szukacie tylko bazowych kolorów, bo wiadomo, że dla większości z nas makijaż dzienny opiera się na tych bazowych kolorach, no to właśnie mam tutaj 5 propozycji. I to jest 5 propozycji od około 40 zł do około 250 zł. I wszystkie te palety mi się doskonale sprawdzają, począwszy od tej najtańszej do tej najdroższej. I będą tutaj dzisiaj palety, którymi możecie wykonać zarówno dzienny makijaż, jak i wieczorowy, jak i taki, który ma trochę błysku, pasujące też do każdego typu urody, takie, w których są zarówno cieplejsze tony, jak i neutralne, jak i chłodniejsze. Także myślę, że ten film, mam nadzieję taką przynajmniej, że będzie po prostu dla Was pomocny. Jeżeli jesteście ciekawe, co ja tutaj mam, no to oczywiście zostańcie ze mną, oglądajcie dalej. Kirosław miauczy, bo chce wyjść, jak to on. I oczywiście możecie zostawić kciuka w górę, jeżeli film będzie się Wam podobał, oraz subskrybować kanał, jeżeli jeszcze tego nie robicie. I przechodzimy do rzeczy. Zaczniemy od tej najtańszej palety. Najtańszą właśnie paletą, którą mogę Wam polecić, jest paleta I Love Makeup, czyli Makeup Revolution po prostu. I ona się nazywa Naked Chocolate. I ona została mi polecona parę lat temu przez youtuberkę, przez blogerkę właśnie urodową, moją znajomą, do właśnie takich neutralnych, dziennych makijaży i szczerze to był strzał w dziesiątkę. Bardzo byłam zadowolona, że ją kupiłam i na niej uczyłam się robić pierwsze moje makijaże. I jak widzicie, mamy tutaj duży bazowy cień. On jest po prostu duży, taki do pokrycia powieki, do wyrównania kolorytu powieki. Mamy również błyski, mamy również maty. Maty są i neutralne, i ciepłe, i jaśniejsze, i ciemniejsze, czyli możemy zbudować praktycznie całą bryłę oka, cały makijaż oka dzienny. Właśnie przy tych ciemniejszych tonach możemy też zbudować makijaż oka taki bardziej wieczorowy, ciemniejszy, jakieś smoki. Jeżeli chodzi o pigmentację tej palety, to nie jest mocno napigmentowana paleta. To jest paleta, która jest totalnie, totalnie bezpieczna. Tymi ciemniejszymi tonami da się zrobić ciemniejszy makijaż, ale nie pójdziemy w taką, wiecie, totalną czerń, totalne powiedzmy jakieś bordo czy brąz. To jest fajna paleta też podkreślająca właśnie w taki delikatny i neutralny, powiedziałabym, sposób tęczówkę niebieską czy tęczówkę zieloną. Jeżeli chodzi o błyski w tej palecie, to w tej palecie błyski są bardziej perłowe. To nie są takie mocne, intensywne, wiecie, jak na przykład z Glam Shopu Turbo Pigmenty, czy jak z palet Anastazji, czy jak od Hudy. To jest wszystko bardzo takie stonowane, delikatne i to jest naprawdę taka totalnie bazowa paleta i totalnie paleta dla osób, które chcą zacząć przygodę z makijażem, ale w taki właśnie delikatny sposób, nie wiecie, od razu make-up artist, tylko tak dziennie, tak normalnie. Także ja tą paletę bardzo często pokazywałam, myślę, już na tym kanale. Jeżeli mnie oglądacie te moje filmy właśnie dotyczące makijażu, te urodowe, to myślę, że już ją pamiętacie.
Rewelacja. Szczerze, to jest po prostu rewelacyjna paleta bazowa, rewelacyjna paleta dla osób, które nie potrzebują szaleć z makijażem, które chcą się nauczyć makijażu, chcą delikatnie się pomalować, czy na uczelnię, czy nawet może do szkoły, nie wiem, czy teraz w szkołach się dziewczyny malują, to musicie Wy mi napisać. Także tą Wam bardzo, bardzo polecam. Druga paleta to jest paleta, <laughs> którą też pokazywałam, nawet robiłam jej test, kilka makijaży tą paletą, także podlinkuję Wam zarówno w opisie, jak i tu się Wam pojawi, żebyście sobie mogły dokładnie ją obejrzeć, dokładnie jak się z nią pracuje. I słuchajcie, to też jest paleta, którą ja bardzo lubię. Ona dostała trochę, że tak powiem, po pupce na YouTubach, natomiast dla mnie ona jest bombowa, bo w tej palecie mamy zarówno tony ciepłe, jak i tony chłodne, jak i mamy takie tutaj dwa dzikusy. Jeden jest czerwony dzikusy, tak, a drugi jest niby fioletowy, ale tak naprawdę na powiece to jest róż. Możemy zrobić tą paletą i makijaże chłodne, i makijaże neutralne, i makijaże ciepłe. Wszystko w niej jest. Wszystko tak jakby, jak dla mnie bazowo. Znowu nie mamy tutaj czarnego cienia. Dla mnie to nie jest podstawa, która musi być w palecie. Czarny cień czy czarny eyeliner można spokojnie mieć osobno. Jeżeli chodzi o ten cielisty beż, który tutaj jest bazowym kolorem, takim właśnie na powiekę, on jest troszkę ciemny. Jeżeli macie bardzo jasną karnację, może być za ciemny. Natomiast dla mnie w lecie sprawdzał się bardzo dobrze. W tym momencie nie używałam akurat tego odcienia, więc nie wiem, a już jestem wyblakła <laughs> troszeczkę. Także to też jest bardzo fajna paleta. Ona znowu ma taką delikatną pigmentację, nie za mocną, fajnie się te cienie blendują. Nic z tego, co pamiętam od ostatniego używania, się tutaj nie działo strasznego. Jedynie właśnie ta czerwień, no wiadomo, ona nie jest tak intensywna na powiece jak tutaj, ale generalnie paleta bazowo też jest bardzo fajna. I znowu jest to paleta, którą zrobicie zarówno matowe makijaże, właśnie chłodne, jak i takie błyszczące. Ja oczywiście, wiecie, mówię z perspektywy normalnej osoby, bo wiadomo, że no nie każda z nas maluje się tak jak dziewczyny na YouTubach, no nie oszukujmy się. Ja na co dzień raczej też nie noszę takiego makijażu, wiecie, wymyślnego. Powiedzmy tak, YouTube kontra rzeczywistość, kontra prawdziwe życie i takie palety właśnie Wam dzisiaj pokazuję. Moim zdaniem jest to jedna z nich. Trzecia paleta, Affect Naturally Matte. To jest paleta, która kosztuje w granicach 99 zł. I mamy tutaj totalnie matową paletę. Tutaj nie ma błysków. Jeżeli nie lubicie błysków, a lubicie mieć więcej tych matów do wyboru, to to jest fajna paleta dla Was. Mimo że mamy tutaj same maty, to mamy tutaj dużo właśnie takich rzeczy, które pasują do różnych typów urody, bo mamy dwa najjaśniejsze cienie. I powiem Wam tak, ten pierwszy ma taki żółtawy kolor, nie wiem, czy będzie to w kamerze widać, a ten jest taką troszeczkę brzoskwinką, ale przy tej palecie muszę zwrócić uwagę na to, że na powiekach te cienie troszkę inaczej wyglądają.
Ten rzeczywiście jest żółty, ale przy mojej karnacji, dosyć jasnej i żółtawej, on zaczyna się robić taki troszkę rozbielony. Natomiast ta brzoskwinka jest dla cieplejszych typów urody, powiedziałabym. Najlepiej się czuję, kiedy mieszam te dwa kolory, po prostu i tym sobie gruntuję powiekę. I tak, mamy tutaj, jak widzicie, takie średnie brązy. Ten jest neutralny, ten jest taki średni, powiedziałabym, może wpadający w ciepłe tony, ale znowu jest takim beżem. Ten wpada troszkę bardziej w rudości. Mamy znowu chłodny. Podobna rzecz jak tutaj, troszkę ciemniejsza i znowu na powiece one są trochę jaśniejsze, ale właśnie taki bardziej neutralny. Mamy brązy, ten jest taki chłodny na powiece, ten jest cieplutki. Tego szczerze mówiąc nie używam, bo po prostu no, nie jestem fanką tak ciepłych makijaży może, jeżeli chodzi o brązy i beże. Tutaj mamy cień taki brązowy, brązowy, bo ten wpada trochę w takie fioletowawe tony. I tutaj znowu mamy coś takiego średniego, ale bardziej powiedziałabym neutralnego. Także to też jest bardzo fajna paleta. I jeżeli chodzi o konsystencję samych cieni, to one są troszkę suche. Nie do końca może to jest formuła ulubiona przeze mnie, bo jednak wolę, kiedy cienie mają troszkę tej masełkowatości w sobie. Natomiast tutaj mamy troszkę bardziej suchą formułę, ale pracuje się z nimi też bardzo fajnie, bardzo dobrze się blendują. Zresztą podobnie jak ta paleta pierwsza, którą Wam pokazywałam, bo wszystkie te palety, które dzisiaj pokażę, to są palety przyjemne w pracy, po prostu. Czy się osypuje? Minimalnie te ciemniejsze cienie się osypują po twarzy, jaśniejszych wiadomo tak nie widać. Troszkę się pyli, ale to nie jest coś takiego, co by Wam zrobiło jakąś wielką krzywdę. Następna paleta to jest Too Faced Natural Matte. I to jest paleta już z wyższej półki cenowej. Mamy tutaj duże lusterko i 9 cieni. Opakowanie też jest takie bardzo, powiedziałabym, solidne. I jak ktoś nie lubi pachnących cieni, no to może mieć problem, bo ona pachnie troszeczkę cynamonem. Natomiast popatrzcie, zwróćcie uwagę, mamy trzy duże cienie. Jest i chłodny, i neutralny w środku, i ciepły na dole. I to samo się dzieje przy tych cieniach mniejszych, które tutaj macie. Może sobie tak przyłożę, żeby nie przeszkadzało. Mamy tutaj takie panele właśnie, jeżeli chodzi o kolorystykę. Bo popatrzcie, na samym dole są dwa cienie, jasny i ciemny, czyli taki średni powiedzmy mamy. Najjaśniejszy, średni i ciemny. I one są cieplutkie. Tutaj w środku mamy chłodne. Znowu jest średni brąz, wpadający właśnie w takie troszkę różowawe tony i ciemny brąz, który robi dokładnie to samo. A na górze mamy takie neutralne, najbardziej neutralne kolory. I szczerze to też jest paleta, którą totalnie, totalnie uwielbiam, bo znowu można to wszystko miksować. Ona jest znowu tylko matowa. Jeżeli chodzi o pigmentację, to pigmentacja jest ok, ona się według mnie nie sypie. Jeżeli chodzi o konsystencję cieni, to tu jest właśnie tak mniej sucho, powiedziałabym. To jest formuła, która trochę bardziej mi odpowiada. Bardzo fajnie się te cienie rozcierają. Można sobie miksować, pigmentacja jest dobra, ładnie się łączą ze sobą te cienie, także to jest rewelacyjna paleta. Ja ją kupiłam, pamiętam, na jakiejś zniżce w Sephorze i ona kosztowała 170 chyba złotych za nią zapłaciłam. W tym momencie kosztuje chyba około 200 zł, także to już jest większy wydatek. Ale jeżeli chcecie rzeczywiście porządną paletę z takiej trochę wyższej półki cenowej i bazową, totalnie bazową, którą też będziecie mogły całkiem sporo podziałać, to dla mnie to jest rewelka i ja jestem z niej bardzo zadowolona. I popatrzcie, jeszcze pokażę Wam z bliska opakowanie. Widzicie? Jest prześwietne, przepiękne, także polecam. I ostatnia paleta jest zdeczka, powiedziałabym, kontrowersyjna, nazywając ją paletą dla każdego, ale według mnie jest. To jest paleta Anastasia Beverly Hills Sultry. Ona kosztuje około 250 zł. Nie wiem, ceny w Sephorze się zmieniają, idą w górę. Nie wiem, czy ona już kosztuje 270, czy wciąż 249. Nie wiem po prostu. Ja ją zamawiałam z Cult Beauty kiedyś, z takiego brytyjskiego z kolei sklepu właśnie internetowego, jak mieli jakąś promocję minus 20 na Anastazję. Także zapłaciłam troszkę mniej za tą paletę. I pokazuję Wam teraz, co mamy w środku. 14 cieni o różnych formułach i oprócz chłodnych i neutralnych mamy na przykład ten koralowy cień właśnie, którym można przyszaleć, oprócz takiej bazy. I to jest paleta, która ma doskonały bazowy, ten jasny beż, doskonały. Jak widzicie, ja go już tutaj wyużywałam bardzo dużo, z tej prostej przyczyny, że jak mi gdzieś brakuje, to sięgam właśnie po tą paletę, po ten bazowy beż, bo on najlepiej jest zgrany z moją karnacją. Mamy tutaj błyski, mamy różne błyski właśnie, mamy jaśniejsze, o różnych też formułach, takich bardziej, że tak powiem, taflowych, metalicznych, ale są też takie, które mają troszkę grubszej frakcji, takiej może nie tyle brokatowej, ale po prostu grubszej. Mogą dać taki efekt, taki rozwibrowany efekt, nazwijmy to w ten sposób. I tak, jeżeli chodzi o cień przejściowy, to tutaj mamy Twig. Test tej palety, ileś tam makijaży też robiłam, też jest na kanale. Wiem, że moje testy są długie, ale ja testuję po prostu całą paletę od A do Z. Wszystko, żeby dokładnie sprawdzić, także możecie sobie też na ten test zajrzeć. I mamy tutaj na przykład cień Twig, który jest takim neutralnym, powiedziałabym, brązem. Mój makijaż dzisiejszy to jest dokładnie ta paleta, plus jeszcze kredka, ale to Wam napiszę w opisie wszystko. To jest właśnie ta paleta i mamy tutaj właśnie ten jasny beż, mamy ten Twig, mamy Dystopian, który może nie jest idealnym brązem, bo potrafi troszeczkę przyplamić, jeżeli użyje się go nie takim pędzlem jak trzeba, ale mamy również czerń. To jest chyba pierwsza paleta, którą Wam dzisiaj pokazuję, w której jest czerń. Tak, mamy czerń. Mamy coś cieplejszego, cień Birch. Mamy tutaj slate, szarość, taką, ale nie do końca szarość, bo to jest taka szarość z odrobiną minimalną beżu.
To jest cień, który kocham nad życie, mam go dzisiaj w wewnętrznych kącikach. Cyborg, słuchajcie, to jest taki cień, który jak nałożycie na inny cień, to za każdym razem daje inny efekt. On niby jest srebrny, ale to jest tak, jakbyście pokrywały powiekę, czy pokrywały inny cień taką taflą srebrnej wody. Jest rewelacyjny po prostu, daje taki mokry efekt, coś w tym stylu. Mamy tutaj właśnie też sporo błysków. I to jest taka paleta, którą zrobicie właśnie dzienny makijaż, bardzo delikatny, ale bardzo delikatnie, bo to jest mocno napigmentowana paleta. To jest najmocniejsza z tych wszystkich palet. Jeżeli chodzi o konsystencję cieni, to są też najbardziej mydełkowate, masełkowate <laughs> ze wszystkich palet, które Wam pokazałam. I szczerze mówiąc, pracuje się według mnie z nimi troszeczkę problematycznie, jeżeli nie ma się wprawnej ręki, jeżeli ma się ciężką rękę, bo można troszkę za dużo tego wszystkiego nałożyć, ale jeżeli na przykład będziemy pracować bardzo delikatnie, to zrobimy fajny, dzienny makijaż. No nie mówiąc tu już o makijażach imprezowych i makijażach wieczorowych, bo to jest poezja do tego typu makijażu. To jest rewelacyjna paleta, więc jeżeli chodzi o tą najwyższą półkę cenową, to polecałabym Wam właśnie to. Niektórzy mówią, że ta paleta jest za chłodna. Ja nie do końca się może z tym zgodzę, bo tak jak powiedziałam, cienie się miesza między sobą. To jest tak, jak malujecie obraz. Ja w życiu namalowałam dosyć sporo obrazów ze względu na moją, że tak powiem, edukację. I z cieniami jest podobnie, jak się je miesza, to mamy zupełnie nowe odcienie. Także można sobie wymieszać na przykład ten Bloom z Twigiem, jeżeli jest nam tutaj trochę za chłodno i chcemy troszeczkę właśnie tak bardziej przybrzoskwinić, ale mieć średni kolor. Także tutaj można kombinować, kombinować i kombinować z tą paletą również. Jest to najdroższa paleta i też taka, która daje bardzo, bardzo dużo właśnie takich imprezowych tak naprawdę też możliwości. Więc to jest ostatnia. I teraz, tak jak powiedziałam, dawajcie znać, uzupełniajcie listę, jakie Wy palety mogłybyście polecić innym osobom, które trafią na ten film, innym widzom. Takie właśnie totalnie, totalnie bazowe, które nie sprawiły Wam problemu, których używacie tak jakby z czystym sumieniem. Zawsze często po nie sięgacie i nie tak, że wiecie, bo gdzieś widziałyście na jakimś filmie YouTube'owym, że taka paleta jest ok. Takie Wasze sprawdzone właśnie bazowe palety. Piszcie w komentarzach. Mam nadzieję, że ten film był dla Was pomocny, to przede wszystkim, że się Wam podobał. Jeżeli tak, no to tak jak mówiłam, będzie mi bardzo miło, jeżeli zostawicie kciuka w górę. I co? Widzimy się w kolejnym filmie. Pa!